Kasia też wspominała. Co rzuciło pana podejrzenia, co zwróciło pana uwagę, co było nie w porządku w takim razie?
Znaczy, no, w tym czasie było, że tak powiem, było widać, że jest okej, ale chodzą słuchy w Bytomiu, że ten ogień, co tam widać, jak się spala, wkładają, jest to atrapa. Więc mimo że my widzieli, że jak ta urna w tym momencie wjeżdża do tego pieca, więc w tym momencie nie mamy gwarancji, czy ona tam wjechała, to była atrapa tego ognia, a tak było mówione w wywiadach właśnie tam w uwadze wtedy, że oni wyciągali tą urnę i spalali, przypuśćmy, później. No, chodzą też, przypuśćmy, moja siostra też kremowała nienarodzony płód i bezpośrednio od razu z Mysłowic wieźli, no papiery widać, że jadzie na Bytom i od razu nienarodzone dziecko dawali te na bezpośrednio.
No właśnie, a proszę powiedzieć, co pana zaniepokoiło, bo pan mówił tam też o tej zimnej urnie, czyli co? Przywiózł pan zwłoki teścia, tak, do krematorium i odebrał, nie wiem, jakoś jak to było?
Pokazywali, bo to pogrzeb był w drugi dzień, że tak powiem. A spalenie tego było w dzień wcześniej, więc po odebraniu była ta urna, no nie była gorąca, bo to według mnie powinno być gorące, że tak powiem, no bo jak tam jest 1000 ile stopni i dają bezpośrednio, to powinno być gorące. A to było takie chłodne, no zimno, chłodne. No.
A ile trwało to spalanie? Czy państwo czekali? Czy czas oczekiwania był jakby taki podejrzany też? Bo...
No, to trwało gdzieś tak mniej więcej no godzina. Mówił wtedy też, myśmy się tam zapytali, czy zostało dobrze spalone to, a ten właśnie jeden z on, co tam tym piecem no, robi, to stwierdził, że to, co nie zostało, to zostanie zmielone to w razie czego. Więc no, to już też samo, tak powiem, zostanie zmielone, albo spalamy, że tak powiem, kremujemy całe ciało, albo co zostanie zmielone, no. I tu jest też coś nie tak.
Czyli potem w którym momencie pan postanowił podnieść tą sprawę, tak? To znaczy,
No, teraz jak to wyszło, tak powiem, w mediach na jaw, no bo trzeba z tym coś zrobić a wiemy, że ten pan ma dojścia do prokuratury, do policji, a ma, że tak powiem, plecy. Przez to, co wiem, to sam był chyba policjantem. Czy tam.
czyli jak to pana zdaniem wyglądało, że ludzie przywozili zwłoki do kremacji i co? I te prochy były po prostu na bieżąco wydawane inne prochy, które już były wcześniej spopielone? Jakie są pana hipotezy?
Być może tak, być może było właśnie, że może nie wszystkie, ale te tam co które przypomnę, no bo ja tak wtedy był jeden piec inoczynny, A tam gdzieś około godziny było ta kremacja trwała, więc mogli do końca właśnie nie kremować, tylko większość, a resztę przypuśćmy do zmielenia, tak jak on powiedział, bo te co tam kości grubsze osób. W tym momencie to była osoba chudsza, że tak powiem, więc nie było dużo do kremacji, długo nie musiało to trwać, ale jak osoba przy sobie jest, no to wiadomo wtedy tak było mówione, że długo trwa, przypuśćmy.
No właśnie, Państwo są zdenerwowani, teraz oburzeni tym wszystkim. Czy, mówiąc tak, czy Państwo dopuszczają taką wersję, że jednak wszystko było w porządku, czy jak?
No podejrzewamy, że raczej mogą być tam inne prochy, kogoś innego. I właśnie tu wychodzi też na jaw to, że w tym momencie jakby to był normalny pogrzeb, że tak powiem, to nie byłoby problemu, bo nawet po kilku latach można ciało, że tak powiem, zbadać, czy to jest dana, po otwarciu urny już widać, a w razie czegoś bardzo dawno to DNA zostaje, a przy spaleniu, że tak powiem, nie ma, przepada ciało, że tak powiem, i nie ma, żeby dojść do prawdy w tym momencie.
No właśnie, ale nie ma takiego wrażenia, że ta prawda może być, no tak jak mówią pracownicy krematorium, że wszystko było w porządku, no bo tak oni się tłumaczą, że to jest nagonka medialna, że wszystko było w porządku, że nie istniały żadne podmiany.
Znaczy, no, <laughs> to jest takie, że tak powiem, no, tłumaczenie pracowników, no bo czy jakiś pracownik, który zależy mu na pracy, a wiadomo, że tak tam dobrze się zarabia, to nie powie nic przeciwko swojemu szefowi, bo by mu powiedział do widzenia od razu. A przecież była żona Walickiego siedzi w więzieniu.
Jakie plany dalej Państwa są? Co Państwo dalej zamierzają? Jak Państwo zamierzają dochodzić do tej prawdy?
No, na pewno przez adwokatów, że żeby jakiś dojść trzeba. No, jakie to jeszcze się okaże, jak to będziemy dochodzić.
Dobrze, to dziękuję bardzo. Proszę się przedstawić jeszcze.
Proszę. Andrzej Kozłowski z Mysłowic.
Andrzej Kozłowski, dobrze, dziękuję. Wtedy była zupełnie zimna, jak pan, bo dostali Państwo tę mandat, tak?
Tak, tak. No taka chłodna była, no znaczy no to już takie, ale no co.
Właśnie, jak Państwa zdaniem teraz powinno się to wszystko? Jeśli by się okazało, że to nie jest prawda i rzeczywiście, to co powinno grozić tym ludziom?
No,
Za takie zamienianie, za takie bezczeszczenie, nie bójmy się tego słowa.
powinien sobie, no wiadomo, że najlepiej do więzienia, ale no powinien mu coś w sercu, żeby no, niech poczuje się, aby jego matka, czy tam ktoś z rodziny, jakie co teraz czuje ta osoba, jeżeli by to wyszło na jaw i się okazało, że